Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie cholernie głupi filmik, według mnie. Jak widzicie, leżą tu nożyce do cięcia przeróżnych gałązek gdzieś w ogrodzie. No, generalnie służy to do obcinania, jak mówię, gałązek gdzieś tam na drzewkach i tak dalej. I powiem wam, że kupiłem to w Lombardzie z czystej ciekawości bardziej. Po prostu jak to zobaczyłem, to pomyślałem sobie, kurde, ale fajne. Kupię sobie, nie? Zobaczymy, jak to będzie działało. Nawet nie miałem pomysłu na to, do czego to wykorzystać. Dopiero po zakupie, jak przyjechałem do domu, zacząłem się tym bawić. I powiem wam, że naprawdę takie narzędzia czasami nie muszą spełniać roli takiej, żeby bawić się nimi stricte w ogrodzie, tam gdzie są do tego dedykowane, ale też można pójść na jakieś alternatywy i wykorzystywać to w całkiem inny sposób niż to producent w ogóle sobie <laughs> przewidział. I powiem wam, że naprawdę wczoraj jak zacząłem się tym bawić, to znalazłem tyle rzeczy, tyle rzeczy, które można zrobić z wykorzystaniem tego gardenika, że podejrzewam, że to jeszcze nie jest koniec. I tak tutaj na przykład sprawdzi się to świetnie w cięciu na przykład głupich kabli, które są już takie naprawdę bardzo grube, a na przykład nie poradzą nam sobie jakieś tam słabe obcinaczki do tego. Tutaj na pierwszy rzut pokażę wam taki przykład bardzo prosty. Drut, zwyczajny drut miedziany. On ma średnicę, no już nie jest taki dosyć cienki, 2 mm. Słuchajcie, zobaczcie, to powinno służyć do cięcia krzewów, tak? Ja teraz biorę tutaj ten drut. Bardzo trzeba uważać na palce. Powiem wam, że palca wam to obetnie bez problemu. To jest bardzo mocne i ostre, także trzeba bardzo uważać na palce. To jest podstawa. Powiem wam takie coś. Biorę drut miedziany 2 mm. Chciałbym go na przykład przyciąć trochę, nie? I patrzcie, co się teraz stanie. Ucięło mi tego druta 2 mm. Bez problemu żadnego. Na przykład jakaś taka rurka plastikowa, żeby ją szybko na przykład dociąć. Wkładam ją tutaj. Patrzcie, co się stanie.
Rurka plastikowa ucięta. Fajnie, równo. Powiem wam, że naprawdę to ma dosyć takie alternatywne zastosowania. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Jeżeli chodzi o kabel zwykły, jakiś taki miedziany, też go utnie bez problemu, podejrzewam. No słuchajcie, no. Nie muszę po prostu używać żadnych jakichś obcinaczek, tylko mam takie akumulatorowe szczypce do obcinania różnych rzeczy. Długopis, no już się tak będę tym bawił troszeczkę. Końcówkę długopisa, wkładu do długopisu. Obcina bez najmniejszego problemu. Mówię, takie rzeczy to obcina bez problemu. I wiecie co, wczoraj tym miałem pewien motyw. Może niektórym z was się zdarzy coś takiego, że macie jakieś urządzenie, rozwalicie je i co zrobić z tą plastikową obudową, tak? No kurde, no połamać ją nieraz jest bardzo ciężko, niewygodnie się to robi. No ciąć ją jakimiś, kurde, brzeszczotami też niewygodnie. I wiecie co? Ten gardenik sprawdza się wyśmienicie w cięciu w ogóle plastiku. I teraz na taki pierwszy test pokażę wam na takim przykładzie butelki jakiejś, tak? Którą już opróżniłem. Coca-Cola, butelka. Załóżmy, że ją sobie tak o tutaj zgniotę. I teraz zobaczcie, jak zgniatamy taką butelkę, to ona zajmuje troszeczkę miejsca w kuble, tak? No już nie mówię, jak jest tych butelek zgniecionych tam na przykład, nie wiem, 40 czy 50, no to już wtedy jest naprawdę dużo, ale taką butelkę można sobie pociąć. Chociaż powiem wam, że tu mnie troszeczkę to rozczarowało, bo te butelki są z takiego tworzywa. No, tu się troszeczkę zawiodłem. <clears throat> Myślałem, że to da rady uciąć, ale widać, że nie, nie. Jednak nie. Jednak przepraszam. Myślałem, że to inaczej pójdzie. To musi być grubszy jakiś plastik, bo ten plastik z butelek jest cholernie wytrzymały. Bardzo wytrzymały. To najlepiej zrobimy tak, że ją po prostu zgnieciemy tradycyjnie. Powiem wam, że wczoraj obudowę od pewnego urządzenia tym ciąłem.
To plastik gruby, taki grubszy plastik był. No i cięło to po prostu perfekcyjnie. Nawet nie chcę sobie myśleć, ile bym czasu i siły na to stracił, gdybym to jakoś rękoma chciał połamać, tak? A tym tylko sobie brałem ciach, ten plastik mi pękał z tej obudowy. Robiło się tym genialnie. Także ma jakieś tam fajne zastosowania alternatywne. Jeszcze wam pokażę na sam koniec, żeby nie przedłużać bez sensu tego filmiku o tym. Jest to 4 V, zasilanie jest 5 V, 1 A. Tutaj jest 2000 mAh, jakiś akumulatorek włożony, 3,6 V. Data produkcji 6 2021, także one są jak nowe. Akumulator jest nowiutki. No i co mi się w tym podoba, że jest zabezpieczenie, tak? Żeby to uruchomić, musimy wcisnąć tutaj ręką ten przycisk i dopiero wtedy one działają. Nie ma czegoś takiego, że ileś tam wciśniecie i wam się na tym zatrzyma, tylko to po prostu działa na tej zasadzie, że zero-jedynkowym, tak? Wciśnięty spust to idzie, puszczacie, to od razu odpuszcza w drugą stronę. Tak to działa. Fajne jest to, naprawdę. Dałem za to 30 zł. Myślę, że spoko, nawet się opłacało. Sam akumulatorek jestem ciekawy jaki tutaj jest, ale nie będę tego rozkręcał. Jeżeli chodzi o ładowanie, bo gościu do mnie najpierw mówi w Lombardzie, nie mam ładowarki do tego. Ja nawet nie wiedziałem, że to jest USB-C. Mówię do niego, spoko, poradzę sobie. No i dopiero jak przyjechałem do domu, to patrzę, że jest USB-C. Ładuje się go USB-C. Także spoko. Już takie bardziej nowoczesne. Tutaj te wejście jest na ładowanie. No i co więcej mogę wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o gałęzie w ogródku, no to sprawdzi się to bez problemu, tak? Bo przetnie je bez żadnego wysiłku, że tak powiem. No i co? I ktoś pewnie oddał. Nie podobało mu się to. Nie sprawdziło się. Ale mówię, do cięcia jakichś takich grubszych, powiedzmy, drutów to jeszcze daje rady bez problemu. No i mówię, można jeszcze sobie pokombinować, do czego by to można było wykorzystać. Jeżeli chodzi o jakiś taki plastik, no to go ucina bez problemu. Zobaczcie, tu taką końcówkę spróbuję uciąć.
Płe, plastik to idzie jak w masło, taki, mówię, plastik taki bardziej typowo, jak są zbudowane urządzenia niektóre, wieże i tak dalej. No, to jest, do tego jest świetne, jeżeli chodzi o zastosowanie tego garnika. Może kiedyś będę go używał do cięcia jakichś tam gałązek. Kto wie, co mnie czeka jeszcze w życiu, jaka przyszłość. A tak poza tym, to teraz tak na sam koniec sobie pomyślałem, że no to takie urządzenie na akumulator do cięcia już na przykład blachy, jakiejś grubszej, to jest bardzo fajna sprawa. O, pokażę wam na takim plastiku. Słuchajcie, tu jest już grubszy plastik. Wyobraźcie sobie, że macie jakąś obudowę, którą chcecie poniszczyć, zniszczyć, żeby na przykład nie zajmowała dużo miejsca. To takim czymś bez problemu to powinno uciąć. To jest grube dosyć. Także zobaczymy zresztą, jak to pójdzie. Tak jak mówię, <laughs> ucięło to bez problemu. Nie no, palca kurde nie chciałbym pod to włożyć. Naprawdę. Zobaczcie. Jeżeli chodzi o taki normalny plastik, to to tnie jak poezja. No i zobaczcie, już mogę sobie ten plastik wyrzucić do kosza i będzie o wiele mniej miejsca zajmował niż miałby zajmować. Chociaż jeszcze to utnę. To działa zarąbiście. Teraz utnę to podwójne. Poszło jak w masło. Nie no, cięcie plastiku takim czymś jest eleganckie, naprawdę. Bardzo fajnie się to sprawdza. Co jeszcze chciałbym sobie sprawdzić, czy to utnie. Gdzieś tu, kurczę, miałem ten troszeczkę niklu jakiegoś, czy on by nikiel uciął. To jestem jeszcze na sam koniec ciekawy. Tylko gdzie ja ten nikiel rzuciłem? Ale nie, blaszkę niklową utnie bez problemu, podejrzewam. Tutaj nie ma żadnej jakiejś filozofii. Szukam niklu, ale nie mogę znaleźć niklu, no. Kawałek. Albo bym znalazł. Nie, tu jest blaszka od tego. Od akumulatora do wkrętarki. No słuchajcie, nie pokażę wam, jak to tnie nikiel, ale na pewno poradziłoby sobie z tym bez problemu. Tak patrzę jeszcze, czy na biurku czegoś nie mam ciekawego, co mógłbym tym uciąć, ale nie, nie, nie mam. To jak mówię, do plastiku eleganckie.
<laughs> Bawię się tym teraz normalnie. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły na zastosowanie tego, no kabla 220 nie chciałbym tym przeciąć. Uff, ale by było spięcie. Znowu by były oklaski. Był wiwat. Uhu! No ale nie wiem, czy by to przeżyło. To urządzenie takie zwarcie 220 V. Dobra, zakończę na tym filmik. 12 minut, niedługi. Więc jeszcze tylko chciałbym wam pokazać, co tutaj to ma. Tutaj ma diody, że jak się ładuje, się świeci czerwona, jak się naładuje, to świeci zielona dioda. No i mówię, tak jak tu jest zabezpieczenie, nie wciśniecie tego, dopiero po wciśnięciu tego zwalnia się tam jakiś trybik i możecie sobie wcisnąć to. Palca tutaj nie wkładać raczej. To naprawdę jest niebezpieczne, bo jakby się zakleszczyło, no podejrzewam, że ucięłoby tego palca, no. Ma moc. I tak o, jeszcze co chciałem powiedzieć. No mówię, ja to będę stosował do właśnie cięcia jakichś plastików, kabli grubszych. No ale generalnie posłuży mi to do cięcia właśnie plastiku, żeby się nie męczyć z tym. To już zobaczcie, mogę wyrzucić do woreczka z napisem plastik. O wiele mniej miejsca mi to zajmie. Szkoda, że butelek tak fajnie to nie pocięło. Nie wiem, czy to jest kwestia tutaj naostrzenia tego ostrza tak super mocno ostro, żeby on wtedy łatwo to ciął. Bo tak to jest wszędzie równe, te szczypce tutaj co tną są równe. Być może jest troszeczkę nie naostrzone tutaj, dlatego tak nie chcę łapać tego plastiku. A szkoda, bo mówię, do butelek by się przydało. Ciach, ciach, ciach. Butelka pocięta i wtedy właśnie, na sam koniec już będzie taki bonus. Postaram się wziąć taką płytkę, gdzie tu mamy różne profile do sita BGA. No i zobaczmy, czy taką blachę mi utnie. To jest gdzieś, nie wiem, 1 mm. Blaszka, bardzo cienka, zaraz wam powiem, ile to ma dokładnie. Ta 0,1 mm grubość. A tu gdzieś powinno nawet pisać na tym, ale już nie ma tego napisu. Dobra. Zobaczymy, czy przetnie to. Jak utnie to, to będzie super sprawa, bo nie będę musiał się męczyć. Wiecie, czym ja to wycinałem? Mini szlifierką i Tym krążkiem. Tą tarczą taką do cięcia. Dobra, jak to utnie, to już będzie super, naprawdę będzie super. Lecimy. Ach, pogięło. Już mam sita zniszczone. No niestety nie utnie tego tak fajnie, jakbym chciał. Chyba że musiałbym to sztywniej trzymać. No nie. Do tego to się nie nada. Tu na początku idzie, ucina, ale już na końcu już się zacina, nie? Także być może wymaga to podostrzenia. No ale sita już się troszeczkę uszkodziły. Takich nie używam za bardzo. Także dobra, to będzie na tyle. 3 dychy Gardenika. Pewnie są o wiele lepsze jakieś jeszcze takie do cięcia. Ja dopiero miałem styczność z takim czymś z Lombardu za 3 dychy. To wszystko. Pozdrawiam, trzymajta się.